Dobrze, że jesteś. Słuchaj, przyjrzałam się tym koszarom. I kiepsko to wygląda.
W sensie, że przydałby się remont?
W sensie to prawdziwa twierdza. Wysokie mury, strzeżona brama, w środku pełno ludzi. Nie przekradniemy się do środka, na siłę też nie ma co iść, bo Menge może uciec.
To co sugerujesz?
Weź te kajdanki i skuj mnie.
Może wytłumaczysz, o co chodzi?
Pomyśl. Jeśli przyprowadzisz łowcom plugawą Triss Merigold, nie dość, że otworzą bramę, to może jeszcze zaproszą cię na dywanik do Mengego.
Nie ma mowy, to zbyt duże ryzyko.
Tu chodzi o Jaskra i Ciri, więc nie ma czegoś takiego jak zbyt duże ryzyko.
Triss, zastanów się. Naprawdę chcesz z własnej woli wejść do jaskini lwa i do tego związana?
Tak.
Nie mogę na to pozwolić.
Miło mi, że się o mnie martwisz, ale podjęłam już decyzję i jej nie zmienię.
No dobrze, załóżmy, że łykną przynętę. Co dalej? Wchodzimy, przystawiam Mengemu miecz do gardła i pytam, gdzie Jaskier?
To może nie zadziałać. Menge jest gnidą, ale jedno trzeba mu przyznać. Śmierci się nie boi.
Zawsze mnie to irytowało w fanatykach. No nic, w takim razie musimy go wziąć podstępem. Jakieś sugestie?
Powiedz może, że masz informację o Loży. Albo jeszcze lepiej, o samej Filipie. On jej nienawidzi. Coś wymyślisz.
Najpierw chcę ci podziękować.
Daj spokój. Na moim miejscu każdy by...
Nie, nie każdy.
Wystarczy. Czarodziejce rumieńce nie przystoją.
A co ze skarbem?
Jak się czegoś dowiemy, to dobrze, a jak nie...
Myślałem, że potrzebujesz pieniędzy od Dijkstry, żeby pomóc czarodziejom.
To prawda, ale złoto można zdobyć na wiele sposobów. To nie jest teraz najważniejsze.
Ciągle mam złe przeczucie, ale trudno. Chodźmy.
Geralt, pamiętaj, że potrafię o siebie zadbać.
O czym ty mówisz?
Łowcy nie będą się ze mną obchodzić jak z damą, ale ja to wytrzymam. Mogę trochę pocierpieć. Ciri jest najważniejsza. Więc cokolwiek by się działo, po prostu rób swoje.
Nie mogę ci tego obiecać.
A jednak cię o to proszę. Dobrze?
Dobrze.
Czego chcesz?
Przyszedłem po nagrodę.
Niby za co?
Za czarownicę. Nie widzisz, kogo wam przyprowadziłem? To Triss Merigold.
Merigold? To wchodź.
No proszę, Triss Merigold. Przerzuciłeś się z utopców na czarodziejki?
Więcej za nie płacą.
Bo i więcej szkodzą. Utopiec co najwyżej rybaka w łydki pokąsa, a one mordują królów, spiskują, wywołują wojny.
I mleko przez nas krowom kwaśnieje.
Żarty się skończyły, Merigold. Raz na zawsze. Do lochów z nią!
Wolnego oddam ją Mengemu i nikomu innemu.
Myślisz, że my nie wiemy, co z czarownicą zrobić?
Puszczaj, sukinsynu!
Plugawy język nie pasuje do takiej pięknej twarzyczki. Trzeba będzie go wyrwać.
Tak, wiecie co zrobić z czarownicą, jak się już wam jakąś przyprowadzi.
Co to niby ma znaczyć?
Że marni z was łowcy, skoro musi was wyręczać Wiedźmin.
Słuchaj no, mutancie! Odkąd weszliśmy do miasta, puściliśmy z dymem setkę czarodziejów, alchemików, doplerów i reszty tego ścierwa. Więc nie pouczaj nas, jak mamy wykonywać robotę, dobra?
Chyba jednak mógłbym udzielić wam paru rad, bo poza Merigold wytropiłem też Filippę Eilhart.
Dorwę cię za to, ty...
Zamknij pysk, ruda kurwo. A ty mów, gdzie ona jest.
Mówiłem chyba wyraźnie, będę gadał tylko z Mengem.
Ale Menge nie gada z takimi jak ty.
No to przekażcie mu pozdrowienia ode mnie i mojej przyjaciółki Merigold.
Dobra, bierz ją i chodź za mną, ale nie odchodź na krok.
Strzeżcie się, bo dnia ani godziny nie znacie.
No, tu się rozdzielamy. Ty idziesz gadać z Mengem, a Merigold do sali obok.
Nie oddam jej, póki nie dostanę...
Nie ty tu stawiasz warunki. Dirk, wiesz co robić.
Nic nie powiem. Ani tobie, ani jemu.
Zgrywasz hardą, co? Czekaj. Wyrwę ci paznokcie, to inaczej zaśpiewasz.
Dobra, zabierzcie ją, niech nie przeszkadza w rozmowie, ale zabraniam jej dotykać.
Bo co, żal ci się zrobiło?
Nie, gówno mnie ona obchodzi, ale jeśli nie dogadam się z Mengem, sprzedam wiedźmę komu innemu. Nie chcę, żebyście ją uszkodzili, nim dobije targu.
Prawdziwy z ciebie człowiek interesu, co? Dostaniesz swoje pieniądze, nie martw się. A Merigold to, na co zasłużyła.
Jak sobie chcecie.
Chodź, wiedźmo, jak zobaczysz, jakie czary mary można zrobić zwykłymi obcęgami, to się zdziwisz.
Miałeś nikogo nie wpuszczać.
Chyba że ma informacje dotyczące Filipy Eilhart, a Wiedźmin twierdzi, że ma.
Każdy może to powiedzieć.
Zacznijmy od wskazującego, albo lepiej serdecznego. Tu sobie sroczka kaszkę ważyła.
Ale nie każdy przyprowadza nam Triss Merigold.
Właśnie słyszę. Zaraz do niej pójdę. Ale najpierw sobie porozmawiamy. Siadaj. Napij się, Wiedźminie.
Cidaryjskie.
Rocznik 1261. Rok rzezi Cintry.
Nie wyrywaj się. Tu sroczka ogonek sobie sparzyła.
Kurt, zobacz, czemu pani Merigold tak krzyczy. Może czegoś jej potrzeba. Gorącego żelaza na przykład.
Skoro już jesteśmy w temacie metali. Kubek jest ze srebra, rozumiem, że chciałeś sprawdzić, czy nie jestem Dopplerem.
O, profesjonalista. Od razu widać, z kim mam do czynienia. Ostrożności nigdy za wiele. Zdziwiłbyś się, ilu moich rozmówców zmieniło się w cuchnącą galaretę, kiedy chwytali za ten kubek.
Jeszcze nie zapłaciłeś za wiedźmę, a łowcy już rwą się do tortu.
No, i co z tego?
Niszczysz towar, który do ciebie nie należy.
Temu dała, bo poprosił. Synu, nie! Temu zaś, bo wodę nosił.
Spokojnie. Na interesach ze mną nie stracisz. Za Merigold wypłacę ci podwójną nagrodę.
Czemu zawdzięczam tę szczodrość?
No przecież wydajesz mi swoją kochankę. Należy ci się dodatek za straty emocjonalne.
Tak, pieprzyłem Triss. Jakie to ma znaczenie, skoro dajesz za nią złoto?
No tak. Zapomniałem, że mutacje wypierają Wiedźminów z uczuć.
Nie. Już nie.
Bądź dzielna, to już ostatni palec i bierzemy się za drugą rączkę. Temu na miseczkę,
Aj! Ugryzła mnie, suka! To załóżmy jej obrożę z dwimerytu. To ją uspokoi.
Zaskoczyłeś mnie, Geralt. Może się jeszcze dogadamy. Podobno wiesz coś na temat Filipy, ale zgaduję, że nie podzielisz się tą wiedzą za darmo. Czego chcesz w zamian?
To proste. Uwolnij Jaskra.
Bart degenerat za informację o Filipie. Kusząca propozycja, nie powiem, ale muszę ją odrzucić. Widzisz, zaplanowałem już dla Jaskra pokazową egzekucję w Oksenfurcie. Łamanie kołem, darcie ze skóry i tak dalej, i tak dalej. To powinno trochę uspokoić mieszczan.
Kiedy będzie miało miejsce to umralniające widowisko?
Kiedy osobiście wydam taki rozkaz, do tego czasu Jaskier pozostanie w kazamatach pod świątynią Wiecznego Ognia. Przykro mi, że nie mogę pomóc. Ale może jeszcze jakoś się dogadamy. Tylko wpierw zobaczymy, co u pani Marigold. Jakoś podejrzanie cicho się zrobiło. Chodź.
Powiedział ci, gdzie jest Jaskier?
Tak, ale... Triss. Muszę się tobą zająć.
Nie ma potrzeby. Nic mi nie jest. No, w każdym razie nic poważnego. Do wesela się zagoi.
Przepraszam, że nie wyciągnąłem cię stąd wcześniej.
Nie przepraszaj. Wiedziałam, na co się pisze.
Jakby to powiedzieć, trochę się pośpieszyłaś.
O co chodzi?
Menge powiedział, że trzyma Jaskra na Wyspie Świątynnej, w kazamatach pod samą świątynią. Że planował mu egzekucję w Oksenfurcie. I że wypuszczą go zza krat tylko i wyłącznie na jego rozkaz, wydany osobiście.
Cholera. Przepraszam, Geralt. Ja powinnam była pomyśleć, ale jak go zobaczyłam, to
Po tym, co przeszłaś, nie musisz się tłumaczyć.
On i tak by nie przystał na to, żeby nam pomóc. Nawet gdyby...
Wiem. Zamiast roztrząsać, pomyślmy lepiej, co dalej.
Póki co Jaskier jest bezpieczny, ale poza naszym zasięgiem. Nie odbijemy go z Wyspy Świątynnej, to niemożliwe. A Menge już raczej nie wyda rozkazu, żeby go stamtąd przenieść.
Widziałem, jak Menge palił jakiś list. Tuż przed tym, jak tu weszliśmy.
Może było tam coś, co pomogłoby w uwolnieniu Jaskra, ale teraz to bez znaczenia.
Rozumiem, że nie jesteś w stanie odzyskać tego listu.
Niestety, jestem tylko czarodziejką, nie cudotwórcą.
Dałoby się go ożywić?
Może gdybym uprawiała czarną magię, ale tak nisko jeszcze nie upadłam.
Przeszukajmy go.
Racja. Może ma przy sobie coś, co nam pomoże. W kieszeni ma tylko klucz do drzwi, weź go. Za paskiem nic, ale... Czekaj. Coś jest w podszewce.
No i?
Kluczyk do sejfu. Masz. Przekaż Dijkstrze z pozdrowieniami. Same ślepe uliczki. No nic, musimy sobie jakoś radzić z tym, co mamy.
Może jednak spróbujemy odbić Jaskra siłą.
Geralt, znasz mnie. Zawsze szukam rozwiązań, łatwo się nie poddaję. Ale tu nie mam nawet złudzeń. To niemożliwe. Nikt nie uciekł z więzień pod świątynią. I nikogo stamtąd nie odbito.
A próbowano?
Próbowano, Geralt. Mówiąc dokładniej, ja próbowałam. Na krótko przed tym, jak tu przyjechałeś. I prawie zapłaciłam za to życiem.
Jaskra mógłby wyciągnąć z więzienia tylko Mengę.
Tak. Albo ktoś, kto wygląda dokładnie tak jak on.
Doppler?
Zgadza się. Myślałam o twoim znajomym, Dudu Biberwelcie, tym, co to podszywał się pod kupca Niziołka. Jaskier mówił, że był bardziej przekonujący niż oryginał. Do tego stopnia, że Vivaldi dał mu pożyczkę na parę tysięcy koron bez mrugnięcia okiem.
Ta, tyle, że on się ukrywa. Może Priscilla będzie wiedzieć coś więcej.
Trzymam kciuki. Słuchaj, jest jeszcze jedna rzecz, o której bym chciała z tobą porozmawiać, ale nie tu i na pewno nie teraz. Przyjdź do mnie, jak będziesz mógł. A teraz już stąd chodźmy.
Albo wyjdę inną drogą, albo lepiej wyciągnąć miecz.
Geralt, wracaj!
Tu się rozdzielmy. Ale najpierw trzeba puścić tę budę z dymem.
Racja, zostawiliśmy tu za dużo śladów.
Tak, a poza tym muszę się wyładować.
Hola, pan Reuven prosi na słowo.
Naprawdę zrobił się niecierpliwy.
Co?
Nic, już idziemy.
Kogo ja widzę? Geralt z Rivii.
Przestaniesz za mną kiedyś łazić?
Jak tylko powiesz, gdzie jest mój skarb.
Nie przypadliśmy sobie z Mengem do gustu.
Jak bardzo?
Bardzo.
To by tłumaczyło pożar w koszarach. Mam nadzieję, że mój skarb nie płonie tam razem z łowcami.
W ogóle go tam nie widziałem, a 20 ton złota jednak ciężko przeoczyć.
Czy to znaczy, że przychodzisz do mnie z pustymi rękoma?
Po pierwsze, to ty przyszedłeś do mnie. Po drugie, coś jednak w ręku mam. Klucz do skarbca. Znalazłem go przy Mengem.
A ja muszę znaleźć ten skarbiec, tak? To nie będzie proste. No trudno. I tak nieźle się spisałeś.
Tylko tyle masz do powiedzenia? Żadnej soczystej puenty? Błyskotliwego żarciku?
<laughs> Chcesz żarciku? No to ci opowiem. Gotowy? Okłamałeś mnie. Znowu.
Co?
Od początku wiedziałeś, kto obrabował mój skarbiec, ale nie byłeś łaskaw się tą wiedzą podzielić.
Jak się dowiedziałeś?
Ja teraz zadaję pytania.
Nieprawda. To akurat było zdanie orzekające. Dijkstra, nie robią na mnie wrażenia te twoje twardzielskie teksty. Rozmawiajmy jak dorośli.
<laughs> Oj, Geralt. Powinienem kazać cię udusić, ale lubię cię. Ty draniu.
Ja też cię lubię, hrabio od siedmiu boleści. Skoro już sobie wyznaliśmy uczucia, jak mnie przejrzałeś?
Od początku czułem, że coś kombinujesz. Nie targowałeś się o wynagrodzenie. A potem jak dowiedziałem się swoimi kanałami, że w domu margrabiego Henkla widywana Jaskra, złożyłem sobie wszystko w całość. No dobrze, pora wyrównać rachunki.
To groźba?
Wręcz przeciwnie, pomogłeś mi, więc należy ci się nagroda, mimo wszystko.
Nie fatyguj się. Wiem już, co z Jaskrem.
To weź pieniądze. Ja zawsze spłacam swoje długi, nawet wobec kłamców.
A na koniec uniżona prośba. Nigdy więcej nie próbuj mnie oszukać. Nigdy.
Wezwijcie straż! Czemu nikt nie gasi ognia? Ludzie, co z wami?
Nie wiesz, kiedy otworzą przybytek tego zwariowanego barda?
Jestem Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Co ty robisz?
Zabijam potwory. Wiedźmin Dziki Gon.